Jak napisać poprawnie e-mail na egzaminie ósmoklasisty oraz o różnych ciekawostkach w dzisiejszym odcinku. Zapraszam. Dziś chciałbym zwrócić się do tych z Was, którzy będą stawali przed egzaminem ósmoklasisty, no i włącznie z tymi, którzy oglądali odcinek o tym, jak pisać e-mail ósmoklasisty. Tam w jednym z komentarzy było napisane, że nie podałem Wam, jak napisać jakiś taki przykładowy e-mail. Dlaczego by o tym nie porozmawiać właśnie w tym odcinku? Oprócz tego porozmawiamy też o kilku takich różnych ciekawostkach, na które warto zwrócić uwagę. Weźmy pod uwagę ten e-mail zeszłoroczny, czyli e-mail z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Tam zwracamy uwagę przede wszystkim na treść zadania, bo to zazwyczaj jest pomijane lub nie do końca doczytujemy takich różnych szczegółów i tam właśnie łatwo stracić punkt, gdy nie zobaczymy, co jest tą kluczową informacją, którą trzeba przekazać. Gdy mowa o informacjach, no to właśnie nas najbardziej interesować powinny te trzy kropki, bo tam przekazujemy te informacje, ale pamiętajcie, że zanim dojdziemy do tych kropek, przeczytajmy treść e-maila. No więc tak, mamy: zwyciężyłeś w szkolnym konkursie ptaków o tematyce przyrodniczej. W e-mailu do koleżanki z Anglii wyjaśnij, dlaczego zdecydowałeś lub zdecydowałaś się wziąć udział w tym konkursie. Opisz, co przedstawia Twój plakat konkursowy. Napisz, jak zareagowałeś lub zareagowałaś na wiadomość o tym, że wygrałeś lub wygrałaś ten konkurs. No i na początku zwróćcie uwagę przede wszystkim na tą treść, którą mamy podaną, czyli tutaj kluczowymi wyrażeniami będzie to, że zwyciężyłeś lub zwyciężyłaś w szkolnym konkursie plakatów i to musi być tematyka przyrodnicza. No i teraz może się pojawić pierwsza konsternacja, że nie będziemy wiedzieć, jak są kluczowe wyrażenia, co to będzie tematyka przyrodnicza, co to będzie plakat, ale nie bójcie się, bo to będzie w tym pierwszym zdaniu, które już jest podane przez y, tych, którzy stworzyli nam e-mail. Więc pamiętajmy o tym, że to już jest podane, tak jak tutaj mamy, zobaczcie sami. I mamy tak, I've just won a poster competition called Our Natural World. I widzicie, i tutaj mamy już te kluczowe wyrażenia. Mamy I've just won, czyli właśnie wygrałem. A poster competition, czyli konkurs pla- na plakat. I mamy jeszcze nawet podany mm, tytuł tego plakatu. Jednym z też z takich problemów, które mamy, to jest to, że chcemy tłumaczyć dosłownie treść tych kropek, które tam są podane, lub właśnie dosłownie treść yy, zadania. Ale tutaj nie o to chodzi. Jeżeli nie wiemy, jak powiedzieć tematyka przyrodnicza, możemy to zastąpić na jakiś tytuł, tak jak zrobili tutaj w, we wstępie, lub powiedzieć, o czym ten plakat był, tak jak za chwileczkę będziemy mieć yy, w tych kropkach. Ale zanim napiszemy taki przykładowy e-mail, to chciałbym Wam pokazać przykładowe dwa inne już napisane przez, przez kogoś innego. Są to takie maile, które my, egzaminatorzy, mamy do ćwiczenia, do sprawdzania i wtedy my po ćwiczeniu przekazujemy te nasze punkty dalej i one są oceniane. I tak się właśnie przygotowujemy do corocznego sprawdzania właśnie egzaminu ósmoklasisty. No bo my musimy też sobie to wszystko przećwiczyć. I zobaczcie tutaj ten przykładowy e-mail. Popatrzmy jeszcze raz na te kropki, co musimy przekazać. Pierwszą z kropek jest wyjaśnij, dlaczego zdecydowałeś się wziąć udział w tym konkursie. No i gość tutaj pisze w ten sposób. I decided to take a part in this competition because I like ecology. I also thought it will be great fun and it was. Oczywiście tutaj mamy pracę, która zawiera błędy, za chwileczkę je Wam wskażę. Przypomnę Wam też, że aby rozwinąć kropkę, to jest to, co mówiłem w kilku poprzednich odcinkach, musimy mieć przynajmniej przekazane dwie informacje. I to jest też doskonała okazja do przypomnienia sobie, w jaki sposób te informacje przekazujemy. Te informacje, przypominam Wam, mogą być przekazywane za pomocą rzeczowników, różnych czasowników, przymiotników, a jak już nie mamy pomysłu, co tam dodatkowego dodać, możemy dodać różne okoliczności. Co to są okoliczności? To są różne wyrażenia, które odpowiedzą nam na pytanie, na przykład co, gdzie, kiedy, dlaczego, jak często, o której godzinie i różne takie dodatkowe właśnie rzeczy, które na pierwszy rzut oka mogą się okazać zbędne lub takie, które nam niczego tutaj nie wnoszą. Ale pamiętajcie, że to właśnie są te dodatkowe informacje, dzięki którym również budujemy sobie ilość słów w naszym mailu. A oprócz tego budujemy sobie właśnie punkty w zakresie środków językowych. Wiadomo, że im więcej napiszemy tekstu, no to niektórzy tak właśnie mówią, że mamy możliwość popełnienia większej ilości błędów, no ale jeśli będziemy używać takich zwrotów, których się nauczymy, bo chyba łatwo jest dodać jakąś godzinę, jakiś dzień tygodnia, jakieś um, okoliczności typu miejsca, czy to będzie jakiś dom, um, tak jak w tym wypadku będziemy mogli narysować um, ten plakat, dodatkowo mówiąc, że to było w domu, z, ktoś nam pomagał, narysowaliśmy to kredkami, oprócz tego farbami, było ciemno wtedy lub było słońce, padał deszcz i tak dalej. Te wszystkie dodatkowe rzeczy Niby nie dają niczego dodatkowego do tekstu, to są tylko takie pozory, bo to nam właśnie dodaje informacji. No więc zobaczcie tutaj właśnie ten przykładowy e, e-mail. No to teraz popatrzcie, gdzie tutaj ten gość zrobił błąd. Pierwszy błąd językowy to jest e, pomiędzy take a part jest właśnie przedimek a i tego przedimka tutaj właśnie nie powinno być. Nie wiem dlaczego, ale właśnie tak często tutaj takie błędy są robione, gdzie zwrot wziąć udział to jest take part, a nie take a part, więc to jest pierwszy błąd. Następnym błędem, który tutaj może być, jest to w trzeciej linijce, gdy mamy will. Tutaj musimy will zamienić na czas przeszły, czyli would, tak żeby brzmiała I also thought it would be great fun and it was. No i więcej błędów tutaj już nie widzę. Popatrzmy, ile mamy przekazanych informacji. Wziął udział w, tej, w tych zawodach, w, tych, w tej konkurencji i tutaj gość robi coś takiego, że przetłumaczył właśnie nam kropkę. Wyjaśnij, dlaczego zdecydowałeś się wziąć udział. Tak, była kropka, więc powiedział, zdecydowałem się wziąć udział w tych, zaw- tych zawodach, w tej konkurencji lub tutaj w tym konkursie, tak naprawdę o to chodzi. Ale jeżeli nie będziemy wiedzieć, jak to powiedzieć, no to możemy po prostu powiedzieć, że byłem w tym, w tym konkursie. Ym, Poszedłem na ten konkurs, coś takiego, tak? No bo tutaj wyrażenia decide, e, czasownik decide i wyrażenie take part, one są, take part in, e, one są takimi precyzyjnymi wyrażeniami, które mogą nam wylecieć w trakcie egzaminu, więc jeżeli nie pamiętacie jakichś takich wyrażeń, to proszę się nie bójcie, tylko wtedy trzeba sobie sprytnie zamienić te wyrażenia na coś innego. No więc pierwszą informacją, którą tutaj mamy, no to jest I like ecology, to jest pierwsza informacja. Druga, to, że pomyślał, że to będzie e, fajna zabawa i była, czyli mamy w sumie trzy informacje. Oprócz tego moglibyśmy dodać e, co, co więcej właśnie tych okoliczności. Oprócz tego, że lubi ekologię, no to mógł napisać też, że lubi, nie wiem, malować różne obrazki o ekologii. Oprócz tego, że pomyślał, że to będzie świetna zabawa, no to okej, mógł powiedzieć, że wziął w niej udział tego i tego dnia, to i to w, tej, w takim i w takim miejscu i tak dalej, i tak dalej. I to wszystko by nam zwiększyło te informacje. Druga kropka brzmi: opisz, co przedstawia Twój plakat konkursowy. No i gość pisze: on my poster you can see ocean, there are a lot of fish in it.
No i y, napisał tutaj bardzo mało, y, bo powiedział, że można zobaczyć ocean i jeszcze, że tam jest dużo ryb w nim. Mamy tutaj tak naprawdę dwie informacje, czyli jesteśmy na takim styku, no ale okej, jest spełniony wymóg, czyli mamy kropkę rozwiniętą. No i teraz kilka rzeczy na ten temat jeszcze Wam powiem, bo nie wszyscy możecie właśnie, tak jak wróciliśmy, wracając jeszcze do tej kropki brania udziału i powodu, dlaczego wzięliśmy udział, i gdy nie będziemy właśnie wiedzieć, jak brać ten udział i tak dalej, no to gdzieś jest zawsze taka kropka, ja to mówię właśnie moim kursantom, która jest kropką o wiele łatwiejszą od innych. I w tym właśnie wypadku wydaje mi się, że opisz, to tak jak mówiłem w kilku poprzednich odcinkach, jest to najłatwiejsza kropka, więc opisz możemy tutaj dodać o wiele więcej informacji, dodać tych okoliczności. Jeżeli dodajemy rzeczownik, czyli tak jak tutaj jest ocean, no to niech on będzie poprzedzony z dwoma lub trzema przymiotnikami. Niech on będzie zawsze jakimś kolorem, niech on będzie dużym oceanem na przykład i już to nam wzbogaca naszą pracę nie tylko o ilość informacji, ale o jakość słów. O tym powiem też dalej. Czyli podsumowując tą kropkę, gdy mamy opisz, wydaje mi się, że to jest najłatwiejsza kropka i tu można się rozpisać, a chociaż w pozostałych dawać minimum tej, te dwie informacje. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli damy we wszystkich kropkach minimalną ilość informacji, to może się okazać, że ten e-mail będzie dla nas za krótki, bo przypomnę Wam, że limit słów to jest od pięćdziesięciu do stu dwudziestu wyrazów, gdzie tak naprawdę tą magiczną liczbą jest czterdzieści jeden, gdyż gdy napiszemy mniej niż czterdzieści jeden wyrazów, to jesteśmy ocenieni tylko w kryterium treści, pozostałe kryteria są zerowane. Więc warto też liczyć te słowa. Jeśli wydaje Wam się, że ten e-mail jest krótki, no to spróbujmy zawsze dodać jakieś takie dodatkowe zdanie, typu ym, jakieś okoliczności, że to było w, latem, to było w piątek o szóstej i tak dalej. I to nam dodaje właśnie dodatkowych y, informacji. Zobaczmy teraz kropkę trzecią. Kropka trzecia to kropka napisz, jak zareagowałeś lub zareagowałaś na wiadomość o tym, że wygrałaś lub wygrałeś ten konkurs. No i tutaj człowieczek pisze w ten sposób. When I discovered that I won, I was shocked. My family was proud of my. Have you done anything interesting lately? No właśnie. Tutaj mamy troszeczkę błędów. W poprzednim zdaniu, gdzie mieliśmy tą kropkę opisz, akurat napisał ten człowiek bezbłędnie. Tutaj pierwszym błędem jest won, powinno być I had won z okazji właśnie następstwa czasów, ale o tym nie teraz mówimy.
No i dodatkowy błąd jest jeszcze I was proud of my. My to będzie moje, a on powinien powiedzieć I was proud, my family was proud of me, że byli dumni ze mnie. Ile mamy informacji? Mamy to, że był zszokowany, to jest pierwsza informacja i rodzina była z niego dumna, to jest druga informacja. Czyli ym, tych informacji znowu mamy tutaj na styk, bo to zdanie have you done anything interesting lately, no to to teoretycznie nam też daje jakąś informację, ale nie wiadomo do czego, tak? Więc to jest taki y, też fajny chwyt takim zdaniem, y, który nam buduje dodatkową ilość słów. Czyli właśnie takie zdanie typu, czy coś zrobiłeś fajnego, interesującego ostatnio, jest dobrym pomysłem. Jak ocenić takiego maila? Jak widzicie, każda z kropek jest rozwinięta. Na spokojnie możemy tutaj przyznać cztery punkty. Spójność i logika wypowiedzi również na maksa, bo tutaj przypominam, że trzeba popełnić kilka tych błędów logicznych. Jeśli takich błędów nie ma, no to spokojnie. Zakres środków językowych, to się chwileczkę zatrzymam. Zakres środków językowych to jest to kryterium, które najciężej nam jest oceniać, bo tutaj musimy zobaczyć, jak bardzo te słownictwo, które zostało użyte, było tym słownictwem precyzyjnym. Czyli tutaj warto, jeżeli piszecie, jeżeli nie znacie tego precyzyjnego um, słowa, typu wziąć udział, y, czy y, to, że wygrał, że zdecydował się i tak dalej, y, no to można to sobie zastąpić jakimiś prostszymi wyrażeniami, o czym mówiłem wcześniej, i tutaj poświęcić sobie ten jeden punkt. Ale nie bądźmy tacy spolegliwi tutaj, dlatego że w tym roku również będzie działało dla nas te ułatwienie, które nam Ministerstwo Edukacji i Nauki zapewniło za pośrednictwem Centralnej Komisji Egzaminacyjnej i musimy tutaj być na poziomie A dwa, czyli to nie jest taki jakiś nie wiadomo jak wysoki poziom. Jeżeli znacie wyrażenie na przykład big, czyli duży, ok, a jeżeli wiecie, że można big zastąpić na, za pomocą słowa na przykład large, co też jest takim popularnym słowem, który używamy wtedy, gdy mamy rozmiar y, jakichś ciuchów, no to jest to nam znane słowo. Y, Więc jeżeli zamienimy big na large i kilka takich innych elementów zastosujemy, no to gramatycznie możemy zostać w naprawdę podstawowych czasach, tak jak tutaj ten gość y, użył, czyli zosta- został użyty jedynie czas present simple, past simple i will, gdzie tam niekoniecznie było to dobrze użyte, no w tym ostatnim zdaniu użył present perfectu, to więc tutaj jeszcze jesteśmy przeszczęśliwi, że tak powinno być.
No więc jest to naprawdę dobrze napisany mail i tutaj możemy y, spokojnie wstawić dwa punkty. Poprawność. Nie ma tutaj licznych błędów, y, które zakłócają nam y, komunikację lub nie zakłócają informacji. Również bym postawił dwa punkty, czyli ten e, e-mail oceniam na punktów dziesięć. No i właśnie, i przechodząc do, przy, po takim mailu, właśnie widzicie, w jaki sposób takiego maila napisać. No więc jeżeli przechodzimy teraz do napisania takiego maila, skorzystajmy właśnie tutaj z tego przykładu yy, i weźmy sobie jak najwięcej, tak? Czyli weźmiemy sobie ten zwrot I decided to take part in this competition because, czyli dlaczego, no i dlaczego? Because um, it was interesting, można było powiedzieć, że był interesujący. Można byłoby dodać I could win a prize, że mogłem wygrać jakąś nagrodę, I could win konkretnie jakąś nagrodę. Jeżeli nie znamy słowa nagrodę, możemy powiedzieć I could win, nie wiem, a trip to London, wycieczkę do Londynu. A niech to będzie takie proste słowo I could win some sweets. Mógłbym wygrać jakieś słodycze i to również jest przekazanie informacji. Czyli tutaj nie bardzo musimy się jakoś y, nastarać, żeby, y, żeby tą informację przekazać, żeby ją rozwinąć. Ale wróćmy do też tego, co mówiłem wcześniej. Nie znamy zwrotu I decided to take part in this competition. Powiedzmy I was in this competition, czyli byłem w, tych, w tym konkursie, because uh, it was interesting and I could win some sweets. I świetnie, mamy tutaj dwie informacje. Tak jak mówiłem, zostawmy te dwie informacje tutaj w tej kropce, bo ona nie jest zbyt prosta. Przejdźmy do następnej, gdy opisujemy to, co jest na tym obrazku. Pamiętajcie, że ten opis, to tak jak my mieliśmy w wymaganiach, gdy sprawdzaliśmy, on musiał być dotyczący jakichś zagadnień przyrodniczych. Czyli jeżeli ktoś by powiedział, że narysował dom, mamę, tatę i swojego psa, no to nie ma to nic związanego z, z ekologią, chociaż to jest też kwestia sporna, bo może ktoś by powiedział, że oprócz tego była gdzieś tam trawka, e, nie wiem, świeciło słońce i już to byłoby wystarczające. Ale jeśli coś jest związane z ekologią, no to moglibyśmy powiedzieć, znowu skorzystajmy z tego, co on tutaj napisał, ten człowieczek. On my poster um, you can see, chociaż teoretycznie powinniśmy powiedzieć in my poster you can see, um, bo Opisujemy wnętrze obrazka, dlatego tutaj wracając może do tych błędów, to jeszcze o tym wspomnijmy, że in the poster we can see. Um, chociaż to też jest sporne, niektórzy mówią, że jak on the poster to jak coś jest na obrazku, ale um, gdy rozmawiałem z native speakerem, to i tak by to było zrozumiane, więc to nie jest taki jakiś błąd zakłócający informację, dlatego tak nie zwracałem na niego uwagę wcześniej. E, ale bądźmy poprawni, in the picture, in the poster, e, we can see, you can see i niech to będzie a lot of green trees, czyli mamy dużo zielonych drzew, a niech oprócz tego, że są zielone, niech będą duże, a lot of big green trees. Um, można dodać jeszcze, że you can see um, a lot of animals. Można, jeśli znacie jakieś zwierzęta, to niech e, dodajmy. Um, you can see a dog, a cat. Niech to będą, jeżeli są drzewa, niech to będą zwierzęta takie dzikie. Niech to będzie a fox, e, niech to będzie an owl, czyli sowa, e, fox to lis. No więc to już są też takie precyzyjne wyrażenia, nie takie podstawowe, które możemy tutaj użyć. Jak widzicie, już tych informacji mamy tutaj sporo. Można by było dodać jeszcze, że it was dark albo the sun was shining, słońce świeciło, czy było ciemno w poprzednim zdaniu i to wszystko nam wzbogaci informacje. Ostatnia kropka. Możemy znowu wykorzystać to, co ten człowiek tutaj nam dał, lub też możemy coś powiedzieć swojego. Tylko tu musi być podana reakcja na wygraną. Gdy nie mamy tej reakcji, no to już gdy nie mamy podanej tej reakcji, że to było na wygraną, no to już musimy tutaj odejmować. Czyli coś takiego, że when I heard I was the winner, to możemy tutaj zostawić I was the winner, bo to mogło się dziać w tym samym momencie, czyli gdy usłyszałem, że byłem w, e, zwycięzcą. No i tutaj dajmy kilka elementów, kilka przymiotników, które dają nam um, uczucia. I was happy, e, I was excited. Tylko pamiętajcie, że one nie mogą być zbyt, zbyt blisko znaczne, więc um, mogę dodać I danced, uh, uh, I told my parents, Um, they were excited. E, takich dodatkowych wyrażeń i już mamy tutaj te informacje przekazane. Jak widzicie, nie jest to takie trudne napisanie tych, tego maila.
I pamiętajcie, ja zawsze każdemu mówię, że to jest dziesięć punktów całego egzaminu, więc to jest około dwadzieścia procent samego egzaminu. Warto tutaj cokolwiek napisać, nie przekreślajcie. Jeżeli nie będziemy mieć tych czterdziestu wyrazów, to i tak będziemy mogli mieć jakieś punkty w treści, czyli nie poddawajmy się tutaj, zawsze spróbujmy coś napisać, a tutaj macie dwa takie przykładowe maile, jak powinniśmy to robić na podstawie tego maila zeszłorocznego. Na koniec powiem, że spodziewam się w tym roku podobnego, jeśli chodzi o poziom trudności maila. Jest to też ten, ten, ten rok, który jest naznaczony właśnie takim zdalnym nauczaniem, czyli ministerstwo też kłania się zdającym, że mogli nie przyswoić tej wiedzy w całości, tak jak to by mogli zrobić przy nauce stacjonarnej. Więc nie bójmy się, on na pewno musi być prosty, a dobre zdanie egzaminu na pewno pomoże w dostaniu się do wymarzonej szkoły właśnie ósmoklasistom. Jeśli będziecie mieć jakieś pytania co do dzisiejszego odcinka, śmiało piszcie, będę próbował na to odpowiedzieć. Mam nadzieję, że odpowiedziałem na ten komentarz, który był w poprzednim odcinku odnośnie zdawania i pisania maila ósmoklasisty. Jeśli Wam się to podobało, łapka w górę, skomentujcie, zasubskrybujcie ten kanał, żeby być zawsze na bieżąco z odcinkami. Do zobaczenia następnym razem. Raz, dwa, trzy.
No, może wyżej sobie to.
Wyżej mikrofon.
No, no.
Jedzie? Dziś specjalny odcinek dla ósmoklasistów i dla tych, którzy przygotowują się dla... Dobra. Dziś specjalny... <laughs> się nie zaczęło jak zwykle. Dobra, cicho. Będzie widać ten? To można zamknąć oczywiście, ale to i tak nic nie da. <clears throat> Weźmy ten e-mail z poprzedniego roku. <clears throat> Dobra, panie, jeszcze raz. Że zanim dojdziemy do tych kropek, przeczytajmy treść e-maila. No i teraz muszę właśnie sobie go włączyć, nie? Tutaj teraz, wiesz co, a jakbym sobie przesunął tak komputer bliżej, to by było coś? No, to samo mogę tu przyjść, nie? Dobra. No i na początku zwróćcie uwagę właśnie na tą treść na początku. No i teraz może się okazać, że... Um, dobrze stoję?
Tu ci położyłem kartkę.
Aha, dobra.
Tak jakby.
Czyli ja stoi, tutaj lewą nogę mam mieć?
Do tej, do tej nogi, no.
Okej, dobra. Ale mnie prelery bolą, powiem ci, że normalnie szok. Zanosiłem się tam za dużo.
Może ci karteczkę tam
<laughs> Nie, no chyba dobrze, co? Aha, dobra, okej. Popatrzmy jeszcze raz na te kropki, co musimy przekazać. Pierwszą z kropek jest dwie informacje, czyli jest na takim styku. To ja muszę teraz wrócić do tego. Czyli jak... Yy, czyli właśnie teraz nie wiem, czy mam jeszcze jednego pisać, czy na podstawie tego yy, już możemy sobie pokazać, jak jest zrobione. Ale nie, jak powiedziałem, że napiszemy, to napiszemy. Ten komentarz, który był w poprzednim odcinku, odnacza, w poprzednim odcinku odnośnie zdawania i pisania maila ósmoklasisty. Jak to zakończyć?
No, jeszcze łapki w górę.
No właśnie.